Król Artur Legenda Miecza to film wyreżyserowany przez Guya Ritchiego, który jest odpowiedzialny także za filmową wersję Sherlocka Holmesa. W tytułową rolę wcielił się Charlie Hunnam. Odegrał on rolę młodego Artura, który o swoim przeznaczeniu dowiaduje się dopiero wtedy, gdy w jego ręce trafia Excalibur. Aktora możecie kojarzyć z filmu Hooligans lub nieco nowszego Pacific Rim i według mnie swoją rolę odegrał idealnie. Z tego co czytałem, aktor naprawdę długo ubiegał się o tą rolę i był w stanie poświęcić dla niej naprawdę wiele. Jednak jak widać, powierzenie mu tej roli było jak najbardziej dobrym wyborem. Tym co podobało mi się tutaj najbardziej była jednak muzyka i efekty specjalne, które wyglądały naprawdę świetnie.
This young man, he died fair soon by the light of the hunter's moon, not by bow, nor yet by blade.
Do tego dochodzi niesamowity montaż filmu, przez który w niektórych momentach można było się naprawdę pogubić. Były sytuacje, w których dialog był prowadzony równocześnie w teraźniejszości i w przeszłości z przebitkami z przyszłości. Było spowalnianie tempa, przyspieszanie, ciekawe ruchy kamerą, a całość była dynamicznie posklejana do kupy. Wszystko to było idealnie rozplanowane i naprawdę ciekawie się prezentowało. Do tego dochodzi naprawdę świetny soundtrack, przez co czułem się, jakbym po prostu oglądał wydłużony trailer filmu. Jak już wcześniej wspomniałem, efekty C G I były naprawdę na wysokim poziomie. Były tam naprawdę ogromne potwory, spora ilość walki wręcz oraz niesamowite dynamiczne sceny akcji i pościgu. Jak to przystało na króla Artura, film był naprawdę magiczny. I to nie tylko ze względu na historię i postacie, ale też ze względu na jego wykonanie. Jude Law odegrał tutaj czarny charakter i był okej. Zagrał Vortigerna, który nie miał problemów z zabijaniem członków swojej rodziny w zamian za przejście na ciemną stronę mocy. Co ciekawe, film ten ma zaledwie dwadzieścia osiem procent na Rotten Tomatoes. Może nie był on idealny, ale myślę, że ocena jest sporo zaniżona. Fakt, historia nie była zbyt rozbudowana, ale się na to nie nastawiałem i dzięki temu się nie zawiodłem. No dobra, był jeden moment, który zapadł mi w pamięć i nie do końca mi się podobał. Chodzi tutaj o syreny ukazane w kilku scenach. Pójdziecie do kina i sami przekonacie się, o co mi chodzi. Tak więc myślę, że jak najbardziej warto przejść się na to do kina. Dobre nagłośnienie i efekty specjalne na dużym ekranie jak najbardziej działają na plus. I na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!